Witajcie, chciałbym przedstawić Wam grupkę wyjątkowych ludzi, którzy przyjechali tutaj do pięknej góry. Przyjechali po to, aby w ciągu kilkunastu dni nauczyć się, jak zostać liderami globalnej sieci. Zobaczyli, że internet nie kończy się na Facebooku, jak duży deszcz może spaść z internetowej chmury oraz jak łatwo, szybko i prosto można zbudować w sieci swój wirtualny dom, który paradoksalnie może potem im pomóc w znalezieniu pracy lub w dostaniu się do wymarzonej szkoły. Ale chyba przede wszystkim zobaczyli, jak wielkie niebezpieczeństwa czyhają na nich w globalnej sieci. W związku z tym, jak należy chronić swoją prywatność oraz jak nie dać się tym kłusującym internetowym piratom.
Cześć, jestem Wiktor i w czasie tego pobytu na obozie internetowym stworzyłem bloga, który jest komiksem internetowym, na potrzeby którego stworzyłem dwie postaci, na razie dwie. Erika i Dwayna, gdzie Erik to typowy nerd, uzależniony od kofeiny, stereotypowo nosi okulary, a Dwayne to nietypowy geek, Który jest również hipsterem. I ma, tak, nosi beret i ma bródkę jak ja. To, co tutaj widzicie, to jest pierwszy pasek, który stworzyłem tutaj na obozie. I dotyczy on typowej sytuacji z życia nerda. Stworzyłem też drugi pasek, który dotyczy ważnego wydarzenia ze świata gier. No i oczywiście takich pasków będzie więcej. Więc dlatego stworzyłem im Facebooka i mam nadzieję, że do niego dołączycie. Zapraszam.
Cześć, jestem Kuba i byłem na obozie w Pięknej Górze. Podczas zajęć stworzyłem bloga, na którym będę dodawał moje rysunki, fanarty oraz szkice.
Cześć, jestem Weronika. Podczas tego obozu stworzyłam swojego własnego bloga, na którym będę umieszczać swój komiks, a czytelnicy będą mieć wpływ na dalszą historię poprzez komentarze. Na moim blogu będę pokazywać kolejne szczegóły tworzonego przeze mnie świata, scenariusza i moich własnych bohaterów. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to specjalnie dla Was stworzyłam stronę na Facebooku.
Cześć, nazywam się Kuba Majewski i w czasie tego obozu internetowego stworzyłem swojego pierwszego bloga. Interesuję się grami komputerowymi, więc wszystkie posty na tym blogu będą o grach komputerowych. Znajdą się tam recenzje, poradniki i ciekawostki z gier. Zależy mi na tym, by wszystkie informacje, a przynajmniej większość, zawartych w moich postach pochodziły z mojego własnego doświadczenia, a nie na przykład z informacji z Wikipedii. Na moim blogu napisałem już 3 wpisy. Tutaj pokażę wam dwa z nich. Pierwszym z nich jest recenzja gry The Elder Scrolls V Skyrim, a drugim z nich jest wpis o 5 moich ulubionych grach. Po powrocie z obozu mam zamiar dalej prowadzić tego bloga. Żebyście mogli mnie łatwiej znaleźć, stworzyłem fanpage na Facebooku. Jak już tu wejdziecie, klikajcie łapkę w górę. I dzięki.
Poznaliście Weronikę, Wiktora oraz dwóch Jakubów. Tych, którym się chce i którzy chcieliby lepiej wykorzystać czas, który na co dzień spędzają w internecie. Oni właśnie zrobili swój pierwszy krok, aby stać się liderami globalnej sieci. Cóż, no zastanów się, może warto byłoby do nich dołączyć.